Dzień dobry, dzień dobry. Tu Grażyna Pola-Polasiak. Jestem nauczycielką, coachem, blogerką i ogólnie kobietą, która kocha życie i ludzi. Z racji wykonywanego zawodu jestem blisko ludzi i dla ludzi od zawsze. Przychodzę do Ciebie z nowym projektem. Herbatka z Polką i szczyptą filozofii. Ogromnie serdecznie Cię witam. Jest mi miło, że siedzisz po drugiej stronie ekranu i poświęcasz chwilę mojej skromnej osobie. Herbatka z Polką i ze szczyptą filozofii. Co to będzie? To będzie kilka chwil na rozważania, takie codzienne, wynikające z codzienności. Uwielbiam analizować codzienność i zachowania ludzi. To moja profesja od zawsze. Jestem w tym specjalistką. A dzisiaj przychodzę, aby porozważać, ile to jest nic. Co to jest nic? Czy to jest coś, czego nie ma i czego nigdy nie było? Czy to jest coś, co chcemy wyrzucić ze swojego umysłu, bo jest dla nas warte tyle, co nic? Jedynie tyle, co chcemy wyrzucić i zapomnieć? Czy to jest coś, co nigdy się nie wydarzyło? Co nie ma żadnego znaczenia, żadnej wartości? A czy może to jest jakaś niezałatwiona sprawa? Niezrealizowane marzenie? Czy to jest coś, co nie jest dla nas żadnym kosztem i nie angażujemy się w to ani trochę i nie wymaga ani krzty naszej uwagi? A może to jest niedomówienie? Może podtekst? Może jakiś zły sen? A może to jest myśl, którą kierujemy do kogoś? A może energia? Właśnie, energia. Czy energia to jest coś, czy nic? A czy brak planów, perspektyw to jest nic? Czy nic to jest marazm? A czy las bez śpiewu ptaków i szumu drzew to jest nic? A wyschnięte koryto rzeki? A zatruta ziemia? A człowiek bez sumienia to jest nic? A czy coś, co robimy intuicyjnie dla drugiego człowieka, z serca, to jest nic? Na przykład uśmiech rzucony przypadkowej osobie. Albo przytulenie kogoś cierpiącego, albo pomoc bezinteresowna, a uczciwość. Czy to jest nic? A kłamstwo? A lojalność? A miłość bez zbliżenia fizycznego? Czy to jest nic? A seks bez miłości także? Czasami nie myślimy o pewnych sprawach, które są przecież takie oczywiste. A na przykład kolacja w ciemności albo rozmowa przez internet. Czy to jest nic? Dla jednych nic, dla drugich może znaczyć bardzo wiele. Dlatego dawajmy pozytywne nic innym ludziom i sobie samemu również. Zachęcam do czerpania dobrej energii z codzienności. Zachęcam do uśmiechu na co dzień, do uśmiechania się do ludzi. Zachęcam do czynienia dobra w każdej chwili. Zachęcam również do odwiedzenia mojego bloga, a także mojej strony internetowej. Być może będzie komuś ze mną po drodze. Być może przydam się komuś. Jeśli nie tobie, to może komuś bliskiemu. Może komuś, kto potrzebuje mojej pomocy. Jeżeli zechcesz umówić się jeszcze raz na kolejną herbatkę z Polką, czyli ze mną i ze szczyptą filozofii, subskrybuj mój kanał oraz daj łapkę w górę, a także zaparz sobie pyszną herbatkę i zajrzyj tu do mnie koniecznie. Tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia.